Cześć, witajcie, jestem PeeKee, jest ze mną moja ekipa najlepsza na świecie, czyli wszyscy ludzie. Gramy teraz nożówkę, gramy między miksa, także możecie się przywitać i powiedzieć, co tam u was słychać.
Hejka.
Siano.
Tak, hej.
Po, pozdrowić rodziców, można sobie...
No,
O Jezus, Friend Fire.
mam sześćdziesiąt dwa.
Idźcie pierwsi, idźcie pierwsi.
O nie, to są moi widzowie, ja ich się boję. <laughs> Weźcie mnie ratujcie.
Ej, hejka. Tylko ja nie jestem jego widzem, ponieważ ja jestem jego najlepszym przyjacielem i on mieszał trzydzieści minut składy, trzydzieści minut składy przed meczem, żeby być ze mną.
A, zabiłem! Właśnie. Wszystko ustawione jest tak naprawdę.
Hejka!
O kurde, tak. Ale chuj.
<laughs>
O nie. dwadzieścia jeden dostał.
Kurwa. No nie.
No i przegraliśmy
No i dobra.
Unlucky.
nożówkę, no.
No i dupa, no dobra, zaczynamy po stronie Tero. Ej, chcą zostać, no dobra.
No to dobrze.
No to nieźle.
Easy.
A ja wolę pod terror grać.
A wiecie co, chłopaki, ja, ja wam powiem, że, że ten konflikt jest przestarzały i tutaj są te jeszcze slowskie zasady.
Lepiej robić bombę w tero niż w C T. No to, no to co?
No to trudno tam. Będzie większa zabawa.
Dobra, PeeKee, ty idziesz na Wardęgę.
Tak.
Stepy A. Duża pałac, rampa. Wbiegają. Już Tetris jest.
Będzie rush. Biało.
Smok.
Nie, nie ma jeszcze Tetris, biało.
Patrzyłem do was.
Ja już mi nie patrzę.
Ja wam patrzę mida.
Ja minus jeden. E, pałac. Drewno. Nice. Jeden na palące.
Tetris jeden.
Jeden z... Side. Nie, to ty byłeś, kurde.
A po głowie jestem.
Nie, ty przeciwnik był, jak daje Boga.
Obity mocno.
Gdzie ostatni? Dwóch ostatni.
Dwóch zostało jeszcze.
Dwóch.
Karlosiak i Forest.
Mają bombę?
Mają.
Ja go dojadę.
Wybiega czy co robi?
Jeden minus osiemdziesiąt siedem.
Przepraszam. Nie, za kurwa już ścianą.
Ej, jeden jest na ten, na T T.
Jest, wybiega.
Ja spatrzę na to.
Podchodzi pałac.
Nie, wychodzi pałac, biegnie. Jezu, jakie drewno. Nie mają już czasu, dziesięć sekund.
Side.
Jest przy standardzie.
Side.
First Ninja jest.
Zajebiście. Pięknie, Ziboczyk. Kurwa, nawet kosy za... O jeden.
Dzięki.
Weź mi Zibo rzuć A W.
Mm.
Nie no, żartuję.
<laughs> Nie.
Nie na pierwszą rundę. Nie na pierwszą rundę. Gram umpa umpa. Dawaj coś skrócimy, Zibo.
Skracamy? Rampę?
No dawaj, no.
To ja flashuję.
Ja rzucam najdę. Zibo!
O, dużo i tam, ty. Dobrze.
Zostaw coś dla mnie.
Jeszcze jeden.
Boże, jaki rak.
O jeden. O, ktoś zabił tam z kosy.
Łatwo.
To mamy tego, pakę. Gdzie ostatni może być?
A gdzie on był?
No nie wiadomo. Jest tego w dżungli. Ma C Z, ma umpa.
Ej, weź, że nie padnij, bo ja nie ugram.
Nice, dobra. Zajebiaszczo. Jezu, co za rak.
No tam ładnie.
Dziabnąłem go z kosy, dziabnąłem go z kosy.
Skracam.
Minus sześćdziesiąt pięć. Nie trafiłem go ani razu z umpa, to był największy rak.
Spokojnie, trafiłem z M P siedem.
Może connect być.
Ja czysto.
Ja się kurwa tu stresuję.
O.
Mid też. Że skrzynki.
Mało ma w pałacu.
Ale doszedł tak do globala, więc no to znaczy, że to działa.
Ja mam smoka na dojazd na midzie.
Patrz łącznik tylko.
Patrzę tego, na rampę.
Kurwa, nejdy i smoki. Mam smoka w oknie.
Będzie łącznik, mi się wydaje.
Patrzę shorta.
Patrzę łącznik. Ej, zasmokowali łącznik, będą
Skracam rampę.
Mam smoka short.
chodzili shortem.
Flasza dostałem.
Jeden stoi na respie.
Konektor jest. Minus sześćdziesiąt pięć, konektor. Dwóch, trzech konektor.
Ale przeciągnął, minus trzydzieści.
A jeden na B A P.
Schody jeden i P S.
To z dupy.
Uważaj, bo Lunar żyje.
On, on ma M G jeden. O kurde.
Ajaj!
czternaście ludzie dostał.
Ten Lunar, Lunar, wystarczy, że Lunar żyje, już masz presję, nie?
Słabo.
O kurde, <laughs> uważaj, bo to oporowy gracz jest. Co, gramy Forsa? Kurde, zeskoczył za party.
Bench jeden.
Jest auto jeden.
Bench. Kuchnia jeden dojechał.
Kupuj sobie kewa i tego. Digla.
No dobra, zawsze coś. Bier broń. O, masz.
Mam kałacha.
No nice.
C V ci chyba idzie, jestem pewien.
Coś tam tupało po szorcie, no mógł lecieć gdzieś mi na plecy.
Dobra, jednego. Idę aparta dojechać.
Mid nic nie widzę.
Jeden aparta był.
Patrzę.
To Lunar!
Patrzę ci konektor.
<laughs> Lunar w apartach mnie ściga.
Minus rampa. Zrzucają smoki A.
Kitu. Nie ma szans wygłać.
Ej, wiecie co zagram? Zagram to.
Za wardęgę. No nie, P dziewięćdziesiąt.
Nie, nie jesteśmy, bo stary, miałem trzy dziewięćset. Miałem albo Famasa, albo P dziewięćdziesiąt.
Chodź na mida do mnie.
Skracam rampę, bo ja coś czuję, że oni będą tam ze smokami na mnie czekali.
Da, idź mi da.
Dobra.
szesnaście ma.
Aparty jeden był.
M cztery masz pod sobą.
Ja mam A W P.
Bench jeden. Przed benchem. Już na benchu.
jeden ma szesnaście.
Na kartę.
Nie wiem, gdzie on tam był, gdzieś w apartach chyba. Mam nóż. Patrzcie, jaka głowa.
No.
A ja bym go jeszcze zabił, ja bym go jeszcze zabił.
Uuu.
Dobra, patrzcie to teraz, na mida idę, patrzcie.
Ej, mogę zagrać A W P.
O ja, o ja zagram A W P.
Nie, ja gram O P.
Dobra, wszyscy zagrają A W P najlepiej.
Hmm.
Idź tego mida.
Ja też mogę kupić nawet.
Weź mida?
Chcesz to leć na bidę? Ja mogę na A zagrać okno.
Nie no, jeszcze.
Otwórz, otwórz. Dwóch pałac, jeszcze jeden.
What the fuck, ale mi głowę strzelił. Dwóch na Tetrisie, dwóch
Jeszcze jeden pałac, zasł.
Ale jest wszystko A.
Tetris, dwóch, te, dwóch Tetris. Tak, podasą.
O jest. Jeden, obicie obydwaj.
Chodź, ugracie. To tylko, to tylko Lunar i Slim, kurde. Nice. Tylko Lunar został. Nie przegracie.
Pałac.
Pałac,
Góra jest aparty.
Apart, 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 apart.
pałac, pałac A W P. A W P ma. Na raz.
Wychodzi.
Aha,
U, wow.
Ale lipa. Nie no, Lunar ugrał klacza do, z dwóch na
zgubiłem się, sorry.
<laughs> Lunar ugrał
jednego.
Sorry,
klacza,
Ja pierdolę.
zgubiłem się.
to, to jest upokorzenie, nie?
Upokorzenie. No Lunar ugrywa klacze.
A ja bym tego Lunara dojechał. Ja kupię A W P i się z nim zmierzę na midzie.
On na mida nie chodzi, on pałac chodzi.
Nie stać się na W P.
Ale czemu ja jest, czemu jesteś, nie ma nikogo na midzie ani na B?
Dawaj, dojeżdżamy go.
Trzeba dojechać go.
Jest na midzie na pewno ktoś.
Jak uciekł? Jaki frajer.
Pomocy jeszcze jeden.
Cofnij tam to.
Dobra.
No.
Lunar leży!
Dawaj A W P mi.
Nie, boja.
No daj mi A W P.
Je, jeden, jeszcze jeden B.
Gdzie lecimy?
No B idź.
Kuchnia drugi.
W drzwiach.
Edward. Leży Edward.
Dobra, ja patrzę kuchnię.
Kuchnia ostatni.
Patrzę.
On w drzwiach był.
Defuj, defuj ktoś.
Def. Nice.
Ja mam defa, daj, ja mam defa.
Po lewej, z lewej strony boksa jest.
Ja odpuszczam ci rampę, lecę na midem.
Mam smoka na szorcie. Takiego średniego, ale mam.
Minus. To, to Lunar był.
Smoki ja, smoki ja, panowie. Help. No nie wybiegli, ty chyba to fake.
Patrzę aparty.
Ej, cofnęli z rampy.
Plantuję B.
Ale zjebałem, nie myślałem, że to mój jest z początku. Ale chuj.
On miał wszystko.
Ej, do, ej dobre, dobry boost. Najlepszy.
Można na to samo skoczyć.
Ej, gala jeden.
Ja wiem, ale tutaj jest lepiej, bo tu
Tak, gala.
No i dojechali mi mida, no boksy jeden i gala.
jest niżej. Konektor nic chyba, nie? Jakiś nic nowego.
O, A W P w oknie macie.
Po dwóch cię masz pod konektem.
Ej, to ja bym chciał A W P.
W oknie A W P jest.
Apart czysto.
Pan na Skype'ie do mnie dzwonią.
Kurwa, spierdalam. Nie no! What the fuck? Kurde.
Ej, dobra, w tero ich niszczymy.
Tak, no pewnie.
Eee.
Takie mamy taktyki, że z koziej byki.
No, przygotowani jesteśmy.
Już my ćwiczyliśmy pięć lat na ten mecz.
Dobra, idę zraszować rampę z beretami.
Ej, ktoś chce kałaszka?
Daj, daj mi, daj mi, daj, tu, dla misia.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Daj mi.
<laughs>
Sprzedał się.
Ładnie,
Boję suby.
<laughs>
Tak.
Szyb, szybszy byłeś.
Najprawdopodobniej B będzie.
I dojeżdżają mnie.
Ej, no,
Pod B jeszcze.
Ej, kałach nam idzie, kałach nam idzie tam na zakręcie.
apart jest.
Proszę B coś.
B?
Dwóch under. Dwóch under.
Idą underem czy...
Gdzie idą?
Idą mida, idą mida, idą mida.
Jeszcze jeden.
Kroki. Rampa jeden.
Rampa?
Ra- Rampa wychodzi.
Under cały czas.
Minus, under, eee, tego, konektor.
Nice. Ach, te info od Boga.
Patrzcie.
PeeKee, daj mi broń.
Jaką broń mam ci dać?
No!
Co byś chciał?
No rzuć mi.
Co byś chciał?
Yy...
Neko, kuźwa, czy tam Lunar jest przy ławce?
A jeden apart jeszcze.
Może podchodzić do kuchni jeden.
Apart
I apart
Nice.
ostatni.
ostatni, apart, apart, apart.
No.
Nice.
Ej, panowie, dam wam taką, dam wam taką taktykę, bo Karol i wie,
Brazilino Lunar.
Słuchamy.
wie jak ja gram, wie gra ten i Ludwik też wiesz jak gram, nie? Że wy raszujecie B, ja idę z bombą A, ale Karol wie o tej taktyce, więc...
No wiemy.
Więc ja idę z tobą.
Nie, zrobimy na odwrót, wy raszujecie A, ja pójdę z bombą B.
O kurde.
Daj coś dla mnie.
Taktyki.
Give me bomba, dzięki.
Ale zawsze, zawsze idzie jeden z bombą jeszcze, w sensie, że wiesz.
No to chodź ze mną, no.
No ja idę. No już weźcie, kupcie wapiki, tam rzućcie, żeby za nas jakby...
No rzućcie wabiki, żeby myśleli, że pięciu biegnie.
No, no. Ej,
A i
Trzech tu.
smoka rzucili do apartów.
drewno.
Trzech tu jest na...
Trzech na było.
No dawaj, go.
Eee, schody.
Ja cofam sa.
Ej, jest, ty!
Schody tutaj.
Gdzieś za besem.
Jeden, no. Mhm. Za besem jest. Dojeżdżam go.
A.
Minus. Zabity.
Paka w rogu. Kuchnia był, kuchnia był.
Ja wiem.
Eee, idzie od konektora.
What the... Co on mi strzelił z tej kuchni? Kuchnia jeden ciągle. Co on tam robił?
Nice.
Nice.
<laughs>
Przebiegł sobie.
Dobrze, Zibo.
Dziękuję.
Jest dżungla cały czas.
Kurwa, mam biało.
Ej, w smoku sprawdźcie na besie.
Konektor.
Nice.
Dobra, no ja się zagubiłem, stary, jak szatan jakiś.
Co?
No widziałem to.
Trzepało mnie.
Tylko, że od tyłu tego, że zabiłem i, i jeszcze...
Ja się zgubiłem, stary, no ja byłem, kuźwa, trzy flesze biało.
No ja stałem obok ciebie, ale powiedziałem, że to masz biało. Z dwóch stron cię wzięli, no to.
Podchodzi dwóch jeszcze.
Dawać, chodźmy B, chodź B.
Dajcie Ace'a.
No nie!
<laughs> Nie ma Ace'a.
Nie ma jeszcze, kurwa, gdzie jest?
Plantuję B.
Zaraz go znajdę spokojnie.
To dojedzie, dojeżdżaj go szybko.
Dajcie Ace'a, dajcie Ace'a,
P- punkty za
Nie.
dajcie Ace'a.
planta.
Give me Ace'a, give me Ace'a.
Nope.
Nie dawajcie mu A C, nie dawajcie mu A C.
Patrz, Ninja Devil leci, nie?
Zaba zabicie, żeby nie miał tego, żeby nie miał Ace'a na
Dobra, gdzie on jest?
Ej, sprawdźcie nie, nie.
eko. No i gitara.
Nie!
Nie, kuźwa, Zibo, cioto.
A C.
Gdzie był?
A.
G Z, my friend.
Ten, ten Ace na YouTube'a, nie? Wszystko, wszystko idzie na YouTube'a teraz. Kanał Zibo, polecam.
<laughs>
Zibo nie ma kanału, ale i tego polecam.
No.
No był.
A prawo, lewo?
Tak, po lewej był.
Jak w Lola mieliśmy grać?
No zaraz zagramy, spokojnie.
Żadnego braciszka.
Kiedy?
Zajebisty flash.
Kiedy LOL?
Kiedy Minecraft?
<laughs> Pa jaki smok zagrany.
Ej, short.
A ja, a ja pamiętałem tą ankietę, patrzę dwa głosy na Lola i jeden na Minecrafta.
Ja, ja na Minecraft.
No pięć H P na B ma jeden.
Konektor.
Pikiego, u Pikiego w ankiecie zagłosowały trzy osoby.
Jest na B S, na sajcie.
PeeKee to frajer. Przecież.
Pedał.
No jeszcze ciota.
Planty.
Gala jeden.
Gala, no.
pięć H P, dobra.
Drabinkowy chyba jeszcze.
Ta.
Mam wallhacka.
Ole było.
Nice.
Siadło jak...
Jak malina.
Normalnie. Jak Mieczysław.
Tak nie ugra. Za cienki jest.
No pewnie, że nie ugra.
Człowiek Bóg.
I spokojnie. Ja żartowałem.
Nie rozpędzaj się tak Zibo.
To się wytnie.
To się wytnie się. Wszystko można w postprodukcji zrobić, Steve'a.
Tam.
No,
A,
Uuu.
wiadomo.
mówiłem, że nie ugra. Znaczy, że nie ugra.
Hmm.
PeeKee, chcesz jeszcze jedną ławę?
Dawaj.
Ej, ja też potrzebuję broni. Bo weź coś rzuć.
Zibo jest bogaty.
<laughs> Tak, nie mam żadnego skina w ekwipunku.
Oszczędza, ma na, na, na hipoteczny.
Podawaj hajs. Znaczy kałacha. No dzięki.
Pełne skupienie.
Full control.
O!
O ty Zibo, o kurde.
No te... Te place'y.
<laughs>
No a teraz to już widziałem ten movement. Kobry. piętnaście sekund, stary. Plant albo...
Um, o ja.
Uuu, unlucky.
To się nazywa movement żółwia.
Dobra, prze przegraliśmy to, chłopaki, przeze mnie. Nie oszukuję się. Sorry, jebałem. Ale ja to wytnę i tak i tak.
Zibo dropnie Digla, bo to...
To nie tak, że palący. To tak widziałem. Na sajdzie.
Palące?
Leży.
Leży, dobra, nice.
Zajebiście.
Ej, dżungla, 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 dżungla.
Nice.
Aj, Zibo, nie no Zibo to jest moja morda.
Nice.
Bo to jest maszyna.
Weź mi rzuć Zibo teraz.
A W P?
Też mi potrzebował.
Dawaj.
Kałacha masz?
Na B
Wiem, że jest.
Przy, przy schodach jeden, jeden przy schodach był.
jeden, auto. Auto jeden. Pomóż.
Ja mam chyba.
O nie! Co ja zrobiłem? Jaki place?
Eee, dwóch na B. Auto.
Fuck. O, kuchnia.
O.
Co, forsujemy?
Nie.
No dawaj, forsujemy.
Ej,
Dawaj, nie, nie, nie robiliśmy tego, jeszcze nie robiliśmy tego, że rush B, suka, na chuj.
Przegraliśmy, panowie. Właśnie dawajcie raz B.
Job twoja mać, pidar.
ej, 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 ma ktoś wabik?
Nie.
Nie, nie mam.
Dobra, rushujemy.
Bo jak wiecie, można taką fajną technikę na pistoletówkę, że walnąć wabiki pod bombę.
Ja mam digla, zostanę na plecach.
Flashuję.
Kurde, co to było z nade?
No trzynaście H P już mam, ty.
Ty, ale to był nasz nade chyba.
Nie.
Nie?
E, na sajdzie.
Ja mam biało jak po spotkaniu.
Ja białą mam.
Gala jeszcze.
Po lewo.
Ktoś defuje.
Nie defuj.
Nie, nie defują.
Nice.
Ławka, ławka, ławka.
Jeden defował, ale zginął. Było słychać.
Chyba to mamy. Mamy to.
Mamy, mamy.
Tak, mamy.
Nie mogą paki znaleźć.
Ładnie.
Nie zdąży, nie ma szans. Nie zdąży.
No.
Może zdąży. Nie, nie zdąży.
Nie.
Dobra, nice.
A, ej, kto rzucił tego smoka na standard?
Tak.
Na B S.
Nie wiem, ja...
A nie wiem.
Ale co, chcesz raz?
No dawać ze smokami na wejdziemy po prostu.
Jeszcze?
Standardowo. Ja zasmokuję schody.
Smoka jest.
A ja...
A, pięćdziesiąt do koła, unlucky.
Ja C T.
Ja idę na mida wychylić.
Dobra, ale reszta poda, chodźcie. Zielony, chodź z nami. A, to tam żółty w sensie.
Ludwik.
O kurde. Dobra, rzucamy, nie? Od razu. Wchodzimy.
Ja mam rotację z mida jak coś.
Jest o...
Z gali będzie na pewno jeden.
Plecy z pod drewnem mi zrobił. Eee...
Gala czysto. Ojej. Piwnica jeden. Bierze, bierze... Kałacha idzie do łącznika.
Aha, wcelowany jest.
User in your channel timed out.
Kogo wyjebało?
Ja wywaliło, sam jesteś.
Tickera.
Mm.
Ugrasz to, misiaku.
You did it.
Nice, misiu.
Nice.
Dwa H P ostatni.
I B S chyba.
Dwa hapsy. Nice. Dobra, mamy to, panowie.
Ale biało mam. Standard. Z diglem.
Ninja, ninja jeden.
Leży?
C T ostatni.
C T.
Dawajcie go z kosy wszyscy.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nie, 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 nie.
Eee, Slin.
Z kosy to jest. Ej, bo to się ugra.
No dobra, zabijcie go normalnie.
Jest na C T cały czas frajer.
Na blisko był. Cofnął na C T.
Nie patrzcie.
Ojca zrobić. No nie!
Nie, nie.
No, no nie, no nie.
dwa K czternaście w sierpniu.
dwa K czternaście. O, dobry, dobry język.
No.
dwa K czternaście. No nie ugrywajcie tego.
Patrzcie te ple...
Łącznik jeden. Minus sześćdziesiąt sześć. Nice. trzy na jeden, ugrajcie to. Nice.
No i G G.
G G.
Brazyliano wygrało. Dziękuję za oglądanie, panowie.
Cześć!
Na razie.
Pa.
Pa,
Narka.
Ja ba bardzo dziękuję za oglądanie tego wspaniałego materiału.
pa, pa.
Na pewno Zibo chce pozdrowić swojego młodszego brata.
Tak, pozdrawiam mojego młodszego brata i moją mamę. Piszcie w komentarzach, mama Adriana rządzi. Wow, patrzcie, wynagrodził mnie serwer.
O, ile, ile to jest warte? dziesięć centów?
<laughs> Nie wiem, ale wiem, że jestem na plus.
Dobra. Yo, elo.
Dobra, cześć!
Hej, hej.